Ja siemano ziomeczki, z tej strony Nox. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Minecrafta. Piszcie komentarze, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, pomysł na następny odcinek, jakie gry mam nagrywać i swoje niki do różnych gier, które będę nagrywał. Możemy zagrać kiedyś razem. Pamiętajcie też wbić na mojego Twitcha, link w opisie, czasem streamujemy różne gierki. Dzisiaj będzie po prostu casualowa gra na coxcraft kropka p l. Po prostu ma bardzo dobre T N T jumpy i fireball jumpy. I lubię w miarę ten serwer, bo jest w miarę okej. Według mnie. My zaraz będziemy szli do tamtego delikwenta, który do nas już idzie. Ale jest głupi, więc ja będę szybciej. Oczywiście. Co ja zrobiłem? Widzowie! Masakra, nie gram w tą grę. Nie nadaje się. Nie, dobra. Naprawdę, bez beda muszę teraz grać. Jestem taki masakryczny w tą grę komputerową. Hmm, jeszcze mu ucieknę. Albo go zabiję. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze wygrać tą grę nawet bez tych, bez tego łóżka. Dobra, set na szybko. Dwa T N T. Fireball. Dwa powiedziałem. Dobra. I teraz, czy ja dolecę? Nie dolecę. Dobra, teraz już na pewno dolecę. Czekaj, różowy żyje? Nie. Ewidentnie nie, nie żyje. Ty, jakbym kupił Fireballa. O, refila. Zjadł refa. To w sumie ja mam jakieś tam szanse go jeszcze zabić. Dobra, idę po jego złoto. Kupuję kolejnego refa. Uuu, dobra. Szybciuteńko. Nie, deda mam.
No, dead. Mm. Sadkę. Kolejna ręka, bo ta nie wyszła, bo zepsułem coś. Nie wiem, co ja w ogóle tam zrobiłem na tej arenie. Dobra, nie wiem, co ten typ napisał na tym czacie. Uczę, uczę się bridge'ować X D znak zapytania. Dziwny jakiś. Ale nie mi to oceniać. Jezu, czy ja naprawdę nie umiem aż tak budować beda? Nie wiem, co ja zrobiłem, nieważne. Znając życie, pewnie spadnę pod koniec bridge'owania się do niego. Ale damy radę jakoś. Może nie spadnę. Ach, ten typ nawet beda nie ma ubudowanego. Kolano dwa. Dobrze, nie ma kolana. Od razu wracamy do bazy. I zaraz idziemy na tego. To jest niebieski albo morski. Morski. Dobra. Pójdziemy zaraz na morskiego. Idealnie jeszcze na refa. Tutaj dwa firebole. Dobrze jest, dobrze. Dobra, nie wiem, ja bym poszedł w sumie na sir... Dobra. Zróbmy tak. Nie, nie zróbmy, nie róbmy tak jednak. Mm, masakra, co ja zrobiłem w ogóle? Nie doleciałem, przeleciałem to. Ty, jeśli już tak zrobiłem, to zrobię tak po prostu. No i mamy pięknego beda. Co tu się oszukiwać? Dobra, może dolecę. Dobra, diaksy. Dobra, dobuduję się już. Właśnie, odkryłem sobie ten beda, naprawdę, jestem wybitnym graczem. Nie! Co ja robię? Widzowie, masakra, co ja robię, co ja robię? Nie wiem, naprawdę, nie nadaję się już do tej gry. Nie nadaję się. Nie dość, że sobie jakoś tak głupio odkrywam beda. O, pewnie znowu nie dolecę. O, dobra, doleciałem tym razem też. Dobra. Hej. Pa. No, pa z mojej strony. Dobra, lecimy do niego fireballem.
Dobra. Mam pomysł. I znowu go to nie zabija. Naprawdę, ja nie wiem, co jest z nim nie tak. Mhm. Widzowie, co to ma być? Mogę więcej żelaza? Tak jeszcze troszkę. Nie wiem, po co on tam poszedł, jak on beda nie ma, tamta nie żyje. On jest Big Brainem jednak. Nie zdążyłem postawić tego T N T, prawda? Dobra, ja mam pomysł. Bo on nie jest najwybitniejszym graczem tej gry. No i jest najwybitniejszym graczem tej gry, bo mnie rozwala, bo ma żelaznego seta na zero H P. Dobrze, jest. Zabiłem go na farcie. Dobra. Dobra. Jemy tego refila i robimy na szybciuteńko tak. Skupmy po prostu kolczatą zbroję. Troszkę wełny. T N T. No i jest super. U, nie jest, bo go słyszałem tu. Kolejny fireball. I T N T. Dobra, ja po prostu zaraz na niego pójdę, bo on mnie nie zabije. Nie da rady. Zabije mnie. Ale nie da rady mi zniszczyć beda tak szybko.
A? Beda nie miał?